Czołem. Teraz chyba największy gabarytowo projekt, jaki będę miał okazję robić, przynajmniej w najbliższym czasie. Zrobię stół i to nie będzie stół ani do salonu, ani stół kawowy, tylko to będzie stół do sprzedaży wyrobów mojej siostry. Między innymi będą tam greckie przysmaki, także jeżeli jesteście ciekawi, co to w ogóle jest, to będzie tutaj link podany poniżej. No i co? Zabierajmy się do roboty. Idziemy. Także jeszcze raz, siemanko, witam serdecznie, dawno mnie nie było i oto wróciłem, oto jestem, wszystko dobrze, tylko czasu brak. No ale teraz wróćmy do projektu. Tu już mamy pocięte poprzeczki do tych płotków. No i cóż, trzeba zrobić otwory kieszeniowe i przytwierdzić je tam. Ostatnio kolega mnie zapytał, co to są otwory kieszeniowe i co nam jest do tego potrzebne. Pierwsza rzecz. Szablon. Druga rzecz. Ścisk. No i wiadomo, wkręty i specjalne wiertło. Otwory kieszeniowe to system łączeń niewidocznych. Bardzo popularny w Stanach Zjednoczonych, który jest szybki i w miarę trwały. O. Do tego są specjalne wkręty, które charakteryzują się tym, że mają płaski łeb. O tutaj. W porównaniu na przykład do zwykłych wkrętów, które tutaj mają zaokrąglone. Dodatkowo mają tutaj, jak nie wiem, czy to widać na filmie, tutaj mają taką płaską część. Są troszkę inaczej skonstruowane. I niestety nie można zamiennie używać z tymi, bo od razu rozszczepia materiał. Więc jesteśmy skazani na te. Więc teraz odpowiadam na pytanie. Zakładamy to w miejsce, w którym chcemy wywiercić otwory kieszeniowe. Zaciskamy wiertło. Raz, dwa. I tyle. Mamy tutaj dwa otwory. I następny. O tyle jest fajnie, jak jest jeden materiał, bo jest jedna grubość, nie trzeba co chwilę zmieniać, regulować nacisku. I tak oto wyglądają powiercone już otwory. Więc wchodzi sobie on tutaj, wkręcamy go pod kątem i wychodzi z tamtej strony, łącząc materiał. O. Tak to będzie wyglądało. A może damy dłuższe?
Zdecydowanie damy dłuższy. No także kończymy drugą ramę, tu już jest pierwsza gotowa. Tu kończymy, zostały mi ostatnie wkręty kieszeniowe. Także Hubert, specjalnie dla ciebie, żebyś wiedział, jak to robić. Cyk. Wkładamy wkręt. Jeden i drugi. Tak, wiem, że są różnej długości, bo tamte już mi się skończyły. Można sobie ewentualnie pomóc ściskiem tutaj, żeby się nie przesuwało. Aczkolwiek też można skontrolować palcem, ale tam na pewno będziesz bardziej pewny, że wszystko poszło jak trzeba. Bo tutaj niestety się może materiał delikatnie przesunąć. Dla mnie akurat to nie jest zbyt istotne w tym projekcie. Ale można tak zrobić i się asekurować. I dwa ostatnie. Cyk. Cyk. <clears throat> No i dobra. Mamy tutaj wszystko połapane, jest w miarę równo. Tutaj troszkę poszło do góry, ale to się zeszlifuje, nie ma stresu. Chociaż w sumie po co szlifować? To ja to poprawię. I teraz, żeby to poprawić, niestety albo stety, używamy ścisku. Oczywiście to nie musi być taki ścisk pełnopowierzchniowy, ale to jest jedyny ścisk u mnie, który ma taką szerokość, że mogę to złapać. I ustawiam sobie, żeby teraz było idealnie, żeby się licowało ładnie. No, coś nie wykręciłem. O. Czyli ustawiam sobie i po prostu zaciskam.
Nie za mocno, bo to nie o to chodzi, żeby to ścisnąć, bo zaraz drzewo będzie trzeszczeć. Drewno, nie drzewo. O. I teraz jest ideolo. Także mamy drugą ramę i zaraz będziemy robić resztę. Dobra, więc pomysł jest taki, żeby front był z desek z palet, później je polakieruję, żeby troszeczkę je postarzyć, żeby ładnie wyglądały. Tutaj sobie zamontowałem jedną deskę, tak żeby dosuwać te, które będę montował do końca, żeby później zrobić tutaj tak samo z desek z palet i żeby to zachodziło jedno na drugie. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. A jak nie, to zobaczycie. No, także dalej do roboty. I zacząłem to łapać na tego oto wariata i 3,5 cm sztyfty. Czyli już trochę jest połapanych. Zobaczymy, jak to zda egzamin. Jak nie zda to egzaminu, to albo to zrobię na wkręty, albo na zszywki 5 cm. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak się już to skończy. Okej. Mamy kolejne. Pomyślałem po prostu, że na koniec przejadę sobie piłą i skrócę na odpowiednią długość, zamiast skroić każdą deskę. <clears throat> Tak jak mówiłem, łapiemy to na gwoździe. Na sztyfty, przepraszam. To nie jest gwoździarka, to jest sztyfciarka. Myślałem, że to to samo, jednak okazało się, że nie. Sztyfty są 0,6, 1,2, 1,8. Później już są gwoździe, także do sztyftów używam Makity 506 chyba. Jest spoko. Tak, 506. Podłączałem do sprężarki. Chciałem kupić coś takiego na akumulator, <clears throat> ale jak zobaczyłem cenę, to stwierdziłem, że skoro i tak mam kompresor, to lepiej wydać 320 zł niż 1000. Front mamy gotowy. Po to dałem tą listwę, żeby tutaj się wszystko równo licowało. Żeby móc sobie później zrobić wypust, żeby woda ściekała za te deski, a nie po tych deskach. No i co? Tak wygląda front. Zaraz się konstrukcja usztywni, jak zrobię boczki. No i co? Trzeba zrobić nóżki. Trzeba tutaj zaraz obciąć, żeby było na równo. Lecimy dalej.
Tak oto wygląda ta majestatyczna konstrukcja i zastanawiałem się, jak zamontować nóżki, żeby było dobrze. Chciałem dać tutaj grubą kantówkę, ale pomyślałem, że nie mam jej czym przyczepić, więc zrobiłem takie mini nóżki z odpadu. No i wkręciłem tutaj na dwa wkręty. I tak zrobię trzy będą z tej strony, dwie będą od boku i tak samo tutaj dwie od boku. Tego boku nie zabudowujemy, bo to będzie bok do boku złożone dwie ramki. Tak to na razie się prezentuje. Kiwa się nie dlatego, że jest krzywa, tylko dlatego, że podłoga jest krzywa. Żeby nie było. No także bierzemy się dalej do roboty. Więc tak, ponawiercałem to wcześniej, no bo ta deseczka jest bardzo cieniutka. Więc wolałem sobie nawiercić, żeby nie było zdziwienia, że coś pękło. Także robimy to tak. Nóżka. Czyścimy to, żeby ładnie przylegała. Cyk. I bierzemy sobie wkręty. Jeden i drugi. I mamy kolejną nóżkę. Także już wiecie, jak to zrobić. Nie wiem, czy dobrze to się okaże, więc próbujcie po prostu. Ja to też robię tak trochę na chybił trafił, bo nie mam żadnego doświadczenia, jeżeli chodzi o konstrukcje drewniane. Uczę się, dużo czytam, dużo oglądam. Czasami coś wymyślę, jak to zrobić prosto, żeby się nie narobić.
29. Miejscu.
Nie poddawajcie się. Drewno jest o tyle wdzięcznym materiałem, że nawet jeżeli wam coś nie wyjdzie, możecie to skręcić jeszcze raz. Więc wydaje mi się, że to jest świetna sprawa. Powodzenia! Syf jest straszny niestety, no bo projekt trwa. Tak samo tutaj. Ale miejsca nie ma zbyt wiele, to jest minus, ale nie ma co narzekać. <clears throat> Więc idziemy dalej. Spróbuję teraz to obrócić, zobaczymy, jak te nóżki wyszły. No ale patrzcie, wyszło całkiem przyjemnie. Tutaj jeszcze będzie blat nóżki. Tutaj mogę może lepiej rozmierzyć, bo w ogóle nie rozmierzyłem, tak na farta to przykręciłem. Ale w zasadzie tego i tak praktycznie nie widać. Ewentualnie dołożę tutaj jeszcze jedną nóżkę, o, w tym miejscu.
Tak się prezentuje nasz front. Jeszcze musimy go polakierować, ale to za chwileczkę. Woo! Zmieniłem miejsce tej listwy wspornikowej, bo zapomniałem o tym, że jeszcze muszę zrobić, nie wiem czy widać, podwyższenie, które będzie miało 34 do góry i 15 cm szerokości i następne znowu 34 do góry i 15 cm szerokości. Więc teraz się za tym zajmę. Chodzi po prostu o to, że tutaj ma być 34 cm, więc teraz dam jeszcze jedną taką poprzeczkę tutaj. Skręcę ją. Później 15 cm w tą stronę i znowu idziemy do góry. I zamykamy to 15 cm i schodzimy na dół. Więc teraz mam nadzieję, że już wiecie, o co mi chodzi. Czy tu będzie blat, tu będzie też obite deskami z palet, deski z palet, deski z palet, deski z palet. Tu niestety się trochę wykrzywiło, ale to przy skręcaniu później się dognie. No i teraz trzeba przyłapać to. Pomyślałem, że tu nie będę kręcił otworów kieszeniowych, że po prostu to przyłapię, że tak powiem, na wkręty. Jest do dupy dojście, bo oczywiście po co było myśleć o tym wcześniej? Lepiej pomyśleć, jak już się to zrobiło. I teraz ciężko tutaj włożyć wkrętarkę, ale co to dla nas? Dobra, biorę się do roboty. Gwint zjechany, ale przekręcone. No dobra, więc teraz... Ała, ała. Zajmijmy się obudowywaniem tego. Więc pomyślałem sobie, że tutaj, żeby było ładniej, to desek nie dam tak. Poza tym, bo tutaj nie ma wspornika, chociaż jeszcze się zastanawiam, czy tutaj jeszcze nie dać jednej poprzeczki dla świętego spokoju. Może jest to jakiś pomysł? A, świetnie, bo akurat tą, co miałem na poprzeczkę, to ją pociąłem. No ale cóż, nie myli się ten, kto nic nie robi. Żeby dać... O tak. Tutaj, żeby zakryć te łączenie, trochę wypuścić. <clears throat> I żeby tak sobie deseczki leżały. Oczywiście dotąd. Więc poukładam dotąd, a później sobie je tutaj jednym ruchem dotnę piłą. Więc do roboty! Te cieniutkie damy na boki, a te grubsze damy na blat. Szczerze mówiąc, to nie sądziłem, że będą się aż tak wymiarami różnić, ale chcę, żeby blat był po prostu jednolity, jeżeli chodzi o wysokość, żeby nie było tak jak jest na przykład tutaj, bo tutaj to nie ma znaczenia, a tutaj będzie miało, bo tam będzie leżał towar.
Czołem. Kochani wspaniali, takiego burdelu to jeszcze nigdy nie było. Także zobaczcie, co tu się dzieje. No i tutaj już mamy skończone. Trzeba będzie tylko jeszcze pomalować, polakierować czy pobejcować. Nie wiem, co to w zasadzie było. To było drewnochron, impregnat. Pan powiedział w sklepie, że wystarczy tylko to i będzie super. Mógł kłamać, więc zobaczymy. No ale jak to spróchnieje, to też w sumie nic się nie stanie, no bo to tylko deski z palet. Więc tak to wygląda. Zrobiłbym parę rzeczy teraz inaczej. <clears throat> Zrobiłbym na przykład, o tutaj, wypuściłbym tą deskę wyżej. Tak jak mówiłem, żeby zakryć to wszystko. Ale ogólnie jestem zadowolony. Nie wygląda to może szałowo. Znaczy ja lubię taki styl, taki teraz popularno się mówi rustykalny, czyli taki syfiarski, biorąc jeszcze pod uwagę, że drewno z palet jest za darmo, a za darmo to uczciwa cena, jak mawiał pewien osobnik. <clears throat> Tutaj zrobiłem takie wzmocnienia na półki, dałem tam nóżki. Tutaj jest jedna listewka, tutaj druga, tu, tutaj są wzmocnienia też, żeby to wszystko dobrze się trzymało. Tak to wygląda od tyłu. Tutaj jeszcze zrobię półki, tam i tam. Może na dole też. Dałem to na nóżki, bo zależało mi na tym, żeby to odseparować od podłoża, żeby nie ciągnęło tej wody. Myślę jeszcze, czy nie zawinąć w ogóle nóżek jakąś folią, streczem albo czymś, żeby w ogóle nie chłonęły wody, ale przemyślę, czy to w ogóle ma sens. Zapytam na Kornikowie, pozdrawiam chłopaki, bo może się okazać, że to kompletnie bez sensu. <clears throat> No, także tutaj jest tak. To jest front. I tak wygląda z tej strony do klienta, nie?
Wnioski można składać osobiście lub przez pełnomocnika w dowolnej placówce ZUS.
Nie wszystko jest idealnie spasowane, bo jak widzicie, tutaj jest na przykład taka malutka przerwa. Tutaj źle dociąłem, a nie chciałem się już poprawiać.
No ale to ma być funkcjonalne, a nie jakoś super wyglądające. Do tego pomyślałem sobie, żeby girlandy kupić takie LEDowe na baterię, żeby powiesić z przodu, żeby był taki fajny klimacik. No i co? Teraz trzeba zrobić drugi, bo ten ma 1,25 m szerokości, tutaj drugi 1,25 m. Tu jeszcze jest goły. Pożyczyłem jeszcze od swojego serdecznego przyjaciela Grzesia <clears throat> taki oto zszywacz tapicerski. Czy nie wiem, co trzeba tapicerować, żeby go używać.
Na 14
Bo używałem sztyfciarki na początku, ale okazało się, że deski są po prostu zbyt słabo przytwierdzone. Tutaj są 3,5 długości sztyfty, 3,5 cm na 1,2. No a te zszywki są naprawdę dowalone. Gdzie mam opakowanie? Tutaj. Ała. Te zszywki są naprawdę dowalone.
Policja poinformowała o znalezieniu dwóch zastrzelonych
Więc jak na taką zszywkę łapię dechę, to naprawdę to się trzyma, bo myślałem, żeby może w ogóle zrobić to na zasadzie wkrętów, żeby po prostu połapać wkrętami, ale po pierwsze zajęłoby to dużo więcej czasu, no bo każdy wkręt trzeba
Zwierzęta te są objęte ochroną.
złapać na wkrętarkę, wkręcić i następny, i następny. A tutaj, jeżeli mam dostęp do kompresora, a mam, to po prostu przykładam, pstrykam i wszystko idzie jak na taśmie.
Ratuszem mieszkańcy Rafał Nowicki, zastępca prezydenta.
Więc biorę się za drugą część i efekty pewnie po świętach, bo dzisiaj jest Wielki Piątek.
Najbliższą sobotę Rynek Kościuszki po to, by wziąć udział w święceniu pokarmów.
No i co?
Teraz będzie można przyjść
I tyle. Więc śledźcie dalej, obserwujcie, lajkujcie.
i w duchownych obu wyznań uczestniczyć w uroczystości polegającej na
Pozdrawiam. Fajnie, że jesteście. Jeszcze jedną rzecz chciałem wam powiedzieć, żebyście zawsze myśleli, coś czego ja nie robię, co robić po kolei. Bo na przykład nóżki montowałem jak już ponakręcałem większość desek i później było to po prostu problematyczne. Jest to jeden z przykładów, takich było dużo podczas robienia tego. Więc teraz pierwsze, od czego zacząłem, to od montażu nóżek. Żebyście po prostu przemyśleli, co trzeba zrobić w pierwszej kolejności, co w drugiej, co w trzeciej, żeby sobie nie utrudniać roboty. Bardzo polecam, ja tego nie robię, później żałuję, no ale jak to mówią, nie myli się ten, kto nic nie robi. Więc bierzemy się do roboty. I tak oto powstała druga rama. Tutaj już wszystko poskręcane jak trzeba. Teraz tylko palety, znaczy deski z palet i do roboty.
732.
Tutaj wymyśliłem troszkę inaczej, bo żeby później nie dorabiać blatu, no to przecież wystarczyło dać jedną deskę po długości, mam sprawę załatwioną, tutaj później obuduję, a tam jest blacik. Szkoda, że dopiero przy drugim stole na to wpadłem, ale...
Także jesteśmy już tutaj przy łączeniu dwóch elementów. Przestawiłem ten specjalnie, żeby zobaczyć, czy tam nie ma różnic, jeżeli chodzi o te deseczki. Więc teraz je przymierzam. I co, na razie wszystko idzie według planu. Zapakowane. Jedziemy. Także jedziemy na pierwszy montaż w moim życiu. Znaczy montaż to duże słowo, w zasadzie trzeba to tylko skręcić i postawić w miejscu, do którego jest wyznaczone. No ale i tak stresik jest, czy wszystko będzie pasować. Wziąłem jeszcze wyżynarkę awaryjnie, jakby coś nie pasowało, więc powinniśmy podołać. No i co? Zobaczycie, jak to wyszło zaraz. Do zoba.
732 32 32. Meteoraport.
A oto nasze miejsce. Udało wam się dotrwać do samego końca, także ja wam cholernie dziękuję za to, że tak długo to oglądaliście. Chciałbym poznać waszą opinię. Czy wolicie właśnie takie długie materiały, czy wolicie krótsze, które mają 5 czy 10 minut, a może 60 sekund, tak jak jest na TikToku. I każda osoba, która napisze kilka słów od siebie w tym temacie, będzie brała udział w losowaniu nagrody. A nagrodą jest ładowarka do akumulatorów firmy Ryobi, którą oczywiście wyślę na swój koszt. Ładowarka jest nowa, nieużywana, także życzę szczęścia. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się, siemanko.